Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Kamil Krupa.
Dobry wieczór, osiemnasta trzydzieści. Czas sprawdzić, co działo się dzisiaj w naszym regionie. Oto co przed nami.
My zwracamy uwagę w tej ustawie na fakt, że Odra nie jest rzeką odosobnioną, ma swoje dorzecza.
Jak sprawić, aby Odra nie była zanieczyszczona?
Nie ma przy tym gorączki, a niestety są takie napady kaszlu.
Stara choroba powraca. Wzrost zachorowań lawinowy.
Polacy, Niemcy i Dolnoślązacy, którzy tutaj mieszkali, byli tutaj zawsze mile widzieni i do tego stopnia, że były prowadzone nabożeństwa w nie dwóch, a trzech różnych językach.
Spotkanie połączone ze zbiórką na remont kościoła ewangelickiego. Jest szansa na drugie życie dla Odry. Nowy projekt specustawy zakłada nie tylko przywrócenie jej dawnego stanu, ale również jej dorzeczy. Ma ostatecznie rozwiązać problem zakwitu złotej algi. Opowie o nim Jakub Słupecki.
Długa na osiemset czterdzieści kilometrów, przepływa przez pięć województw i przez dekady była zanieczyszczana. Odra ma nie tylko stać się rzeką zdolną do samooczyszczenia, ale również odzyskać swoje starorzecza. Zmiany w specustawie odrzańskiej zaproponowane przez Ministerstwo Infrastruktury mają na celu przywrócenie bioróżnorodności również we wszystkich jej dorzeczach.
My zwracamy uwagę w tej ustawie na fakt, że Odra nie jest rzeką odosobnioną, ma swoje dorzecza i funkcjonuje w określonym środowisku i chcielibyśmy, żeby przepisy, także te wykonawcze już po przyjęciu ustawy, mogły delegować szereg czynności i wpływać na całokształt funkcjonowania tego ekosystemu.
Głównym problemem Odry jest jej wysokie zasolenie, które miejscami zbliżone jest do wody morskiej. Ten czynnik spowodowany między innymi przez kopalnie oraz przemysł rolny, a także wyższe temperatury odpowiadają za zakwit złotej algi. W województwie opolskim widać to nie tylko w kanale Gliwickim, ale również w Januszkowicach. Tamtejsze starorzecze od zeszłego roku znajduje się w stanie permanentnego zagrożenia spowodowanego przez te mikroorganizmy.
Troszeczkę inaczej sytuacja wygląda, jeśli chodzi o rzekę Kłodnicę, ale przypomnę, że na rzece Kłodnicy od trzech, praktycznie czterech dni trwa eksperyment polegający na aplikacji perhydrolu do, do Kłodnicy. O wynikach tego eksperymentu, a przede wszystkim o tym, czy tą złotą algę mamy jeszcze w Kłodnicy, będziemy wiedzieć po badaniach próbek, które są pobierane przez ostatnie trzy dni na bieżąco.
Potrzeb jest wiele, a zaniedbań masa, przekonują specjaliści. Jednym z większych wyzwań, z jakim planuje zmierzyć się Ministerstwo Infrastruktury, są pozostałości po przemyśle, który do swojej produkcji wykorzystywał jazy oraz inne progi spiętrzające wodę i uniemożliwiające migrację ryb do swoich tarłowisk. To między innymi próg wodny na rzece Jemielnicy.
Są też bariery na przykład termiczne, czyli podgrzanie wody w wyniku jakichś procesów przemysłowych, używanie wód rzeki do chłodzenia na przykład elektrowni węglowych i zrzut podgrzanej wody stanowi barierę termiczną nie do pokonania przez wiele gatunków ryb, zwłaszcza że ryby łososiowate preferują chłodne, dobrze natlenione wody.
Renaturyzacja zakłada rezygnację z około stu pięćdziesięciu inwestycji infrastrukturalnych zaproponowanych przez poprzedni rząd. Te miały przywrócić rzece żeglowność. Czy to oznacza całkowitą rezygnację z pomysłu transportu rzecznego?
Najgorsze jest to, że my się posługujemy jakimiś stereotypami w tej chwili. No widzimy te konflikty między jednym, jedną a drugą stroną interesu, przekrzykujące się i nie mające właściwie racji, bo z jednej strony słyszymy, że żegluga zabija rzekę, co jest absolutną nieprawdą. Cała Odra zostanie zrenaturyzowana, zostanie rzeką naturalną, zostaną wysiedleni ludzie, zalane miasta i tak dalej, co też jest absolutną bzdurą. Tutaj chodzi o to, żeby renaturyzować punktowo.
W przypadku województwa opolskiego poza Odrą objęte projektem zostałyby między innymi takie rzeki jak Mała Panew, Nysa Kłodzka, Stobrawa czy Osobłoga. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
Przybywa chorych na krztusiec. Od początku roku odnotowano już ponad osiem tysięcy sześćset przypadków na terenie całego kraju. Choroba pamiętająca czasy epoki wiktoriańskiej znów daje o sobie znać. Jak wygląda sytuacja w naszym regionie? O tym Kamila Korzeniowska.
Choć sezon na infekcje przypada na jesień i zimę, to stacje sanitarno-epidemiologiczne odnotowują znaczący wzrost zachorowań na krztuśca, choroby, która jeszcze do niedawna uważana była za dolegliwość z przeszłości.
Od początku roku w całym kraju zarejestrowano ponad osiem tysięcy sześćset przypadków zachorowań. Dla porównania, w tym samym okresie ubiegłego roku było to około pięciuset przypadków. Krztusiec to bakteryjna, wysoce zakaźna choroba układu oddechowego, która charakteryzuje się długotrwałym kaszlem.
Kaszel jest, no tak powiedzmy, ze dwa tygodnie, to już się światełko czerwone powinno zapalić, że być może to jest krztusiec. Nie ma przy tym gorączki, a niestety są takie napady kaszlu. Takie, takie długotrwałe, które i osłabiają pacjenta, i spać nawet nie dają.
Na ciężki przebieg tej choroby i groźne powikłania szczególnie narażone są dzieci, które nie mają jeszcze odpowiednio rozwiniętego układu odpornościowego.
Przyjęliśmy dzieci, u których rozpoznałyśmy krztusiec. Dzieci były przyjęte z objawami nieżytowymi ze strony górnych dróg oddechowych i takim wiodącym objawem był taki duszący kaszel.
Na Opolszczyźnie również chorych na krztusiec przybywa. Jak podaje Wojewódzka Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna, w dwa tysiące dwudziestym drugim roku było to zaledwie dziewięć osób, w dwa tysiące dwudziestym trzecim czterdzieści, a do końca lipca bieżącego roku aż dwieście dwadzieścia trzy osoby.
Część populacji nie poddaje się szczepieniom i to powoduje wzrost tych zakażeń. Dlatego też istotne jest stosowanie się do zaleceń i szczepienie dzieci, zwłaszcza stosowanie się do szczepienia dzieci szczepieniami obowiązkowymi. Zdecydowanie łagodniej przechodzi się infekcję, jeżeli się jest zaszczepionym.
Krztuśca w Polsce udało się wyeliminować w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku za sprawą szczepień ochronnych. Dynamiczny wzrost liczby przypadków zachorowań potwierdza, że choroba znów wróciła. Zmaga się z nią nie tylko Polska, ale większość krajów Europy. Kamila Korzeniowska, Kurier Opolski.
Do piętnastego sierpnia opolskie parafie miały czas, aby ogłosić zasady postępowania duchownych z małoletnimi. We wszystkich parafiach regionu przyjęto standardy ochrony dzieci. Na czym one polegają?
Te standardy mówią wprost, w jaki sposób zadbać o to, aby dziecko w danym miejscu czuło się bezpieczne, aby nie zostało skrzywdzone, w jaki sposób wprowadzić prewencję, aby w danym miejscu dziecko mogło naprawdę się czuć bezpiecznie i żeby rodzice, którzy przyprowadzają dzieci do danej jednostki kościelnej czy do, do parafii, wiedzieli, że tam dziecku nie może się wydarzyć krzywda.
W diecezji opolskiej został powołany zespół do spraw prewencji ochrony małoletnich. W czerwcu na terenie całej diecezji odbyły się szkolenia z obowiązkowym udziałem wszystkich księży. Na szkoleniach duchowni dowiedzieli się, w jaki sposób wprowadzić standardy ochrony dzieci, a także jak zweryfikować, czy osoby pracujące z dziećmi nie figurują w Krajowym Rejestrze Karnym oraz w Krajowym Rejestrze Sprawców Przestępstw na tle seksualnym.
Przez całe wieki Kluczbork był swoistym tyglem kulturowym. Polacy, Niemcy, Dolnoślązacy i Żydzi mieszkali tu obok siebie. Dziś tamtejsza parafia ewangelicko-augsburska postanowiła wskrzesić ducha dawnych lat, organizując specjalny piknik.
To przedsięwzięcie mieszkańców, przedstawicieli lokalnych instytucji pozarządowych oraz ośrodków kultury. Po raz pierwszy odbył się piknik u Luteran. Inicjatywa, której zadaniem jest zbliżenie do siebie lokalnej społeczności, cieszyła się dużym zainteresowaniem.
Parafia przy udziale rzemieślników, ludzi, którzy prowadzą biznes i stowarzyszeń kluczborskich zorganizowała imprezę w piękną pogodę. Widać po frekwencji, że mimo przedpołudnia jest duża i co by nie powiedzieć, chcemy, żeby ten kościół swój blask odzyskał.
W ramach wydarzenia na mieszkańców czekało wiele atrakcji, w tym specjalna kawiarenka, jarmark z produktami lokalnymi i wycieczka po jednym z najstarszych kościołów luterańskich w regionie.
Polacy, Niemcy i Dolnoślązacy, którzy tutaj mieszkali, byli tutaj zawsze mile widzieni i do tego stopnia, że były prowadzone nabożeństwa w nie dwóch, a trzech różnych językach. W języku niemieckim oczywiście, bo był to teren Niemiec, w języku polskim ze względu na diasporę polską, ale także w języku śląskim ze względu na to, że ksiądz Adam Gdacjusz, który prowadził tutaj parafię ewangelicko-augsburską, był wielkim orędownikiem języka śląskiego. To spod jego pióra wypadło pierwsze słowo pisane w języku śląskim.
Wydarzenie połączone zostało ze zbiórką datków na rzecz kościoła, który wymaga pilnego remontu.
Kościół ewangelicki w Kluczborku wymaga nieustannych remontów, dość dużych, znaczących nakładów finansowych, dlatego ta inicjatywa, która jest oddolną inicjatywą nie tylko parafian, ale przede wszystkim mieszkańców Kluczborka, ma na celu to, aby uzbierać wkład własny na remont dachu kościoła, który niestety oscyluje mniej więcej w kwocie około miliona pięciuset tysięcy złotych. Dlatego to zaangażowanie ludzi z Kluczborka, z okolic, z województwa.
Piknik luterański to nie jedyne wydarzenie kulturalne, jakie organizowane jest przez parafię. W co drugą niedzielę miesiąca odbywa się tu koncert muzyki kameralnej i organowej, najbliższy ósmego września. Jakub Słupecki, Kurier Opolski.
Oglądają Państwo Kurier Opolski. O czym jeszcze dziś powiemy?
Wykonują olbrzymią pracę na nawłoci, przynoszą fantastyczny miód nawłociowy.
Zakwitła nawłoć. Naturalny pożytek dla pszczół. Obcowanie ze sztuką w otoczeniu głuchołaskiej przyrody. Na wystawie w Domu Artysty zobaczymy prace wykonane przez artystów z trzech europejskich krajów. Ekspozycję odwiedzić można w każdy weekend, a potrwa do końca tego miesiąca.
Ta wystawa, którą teraz prezentujemy, jest wystawą promującą lokalnych twórców, twórców pogranicza polsko-czeskiego, twórców zrzeszonych i współpracujących z Jesenickim Stowarzyszeniem Twórców. Na wystawie prezentowane są prace autorów z Czech, z Polski i pana Dietera Lubczyka z Niemiec. Prace są różnorodne. W różnych technikach jest zarówno olej, jak i akryl, tusz. Mamy i prace inspirowane twórczością Modiglianiego i Picassa. Mamy przyrodę. Pani jedna tutaj jest zakochana w, w jesenickich terenach, więc mamy pola z makami. Pan Dieter Lubczyk z kolei inspiruje się Van Gogiem, więc też ma tutaj swoje pejzaże. Są również konie, jest trochę egipskich wzorów. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Można przyjść, pokontemplować sztukę, pokontemplować przyrodę wokół. Zapraszamy.
Już po raz drugi we Włodzieninie odbyła się Olimpiada Militarna Osób Niepełnosprawnych. Na wydarzenie przyjechało kilkadziesiąt osób z całego regionu. Organizatorami są Samorząd Województwa Opolskiego i Regionalny Ośrodek Pomocy Rodzinie. Na miejscu była Izabela Zapisek.
W Wojewódzkiej Olimpiadzie Militarnej udział wzięli podopieczni opolskich domów pomocy społecznej. Zawody odbyły się w Parku Historii w malowniczym Włodzieninie, niedaleko czeskiej granicy.
Mogą zwiedzić muzeum, które tutaj mamy za nami. Są pojazdy militarne, które są takimi ewenementami. Niektórych w naszym województwie w ogóle nie ma, są jako jedyne takie egzemplarze. One są sprawne, opiekujemy się nimi, tutaj eksponujemy je. Mamy plac, na którym są wykopane okopy, są dwie ziemianki, są, jest piętnaście bunkrów.
Czekały na nich prawdziwe, rodem z wojska, konkurencje. Strzelanie z łuku, strzelanie z wiatrówki, rzut granatem, szukanie min, a nawet rzut młotem i toporem.
W tym roku bardzo dobrze sobie radzą, widać po punktacji, zdobywają dużo punktów, osiągają też niesamowite techniki rzucania, których byśmy się nie spodziewali.
Pojawiło się kilkadziesiąt osób, a niektórzy uczestnicy cały rok czekali na kolejną olimpiadę.
Oni już wiedzieli, szykowali stroje, szykowali sobie nakrycia głowy, także są przygotowani i cieszą się, że tu są.
Drugi raz jesteśmy, no a w tamtym, tamtym roku też było strzelanie takie, ale w tym roku jest więcej niż to, jak w tamtym roku było.
A czemu jest więcej?
Bo nie było strzelby, nie było granatów.
Taki rodzaj zawodów to nie tylko świetna zabawa, to przede wszystkim doskonały sposób na integrację.
Najważniejsze jest to, że tutaj osoby mają z różnych miejsc, z różnych instytucji, także instytucji o charakterze całodobowym albo o charakterze dziennym, ale mają okazję się spotkać, pobyć ze sobą, konkurować, ale jest to taka rywalizacja zdrowa, pozbawiona takich zbędnych i negatywnych emocji. Także miałam też szansę obserwować to w latach poprzednich i naprawdę są to zawsze bardzo udane wydarzenia.
Na zakończenie każdy z uczestników otrzymał medal oraz dyplom. Izabela Zapisek, Kurier Opolski.
I na koniec Kuriera Opolskiego znowu będziemy mówić o przyrodzie. Ponad miesiąc wcześniej niż zwykle zakwitła nawłoć. W niektórych rejonach Opolszczyzny jest jej tak dużo, że pszczelarze wstrzymali dokarmianie pszczół. Ci z pasiek wędrownych przewożą ule na pola nawłoci. Będzie sporo dodatkowego miodu o niezwykłych walorach leczniczych. Henryk Wawer. Nawłoć jako pożytek pszczeli charakteryzuje się rekordową wręcz wydajnością, jedną z najwyższych spośród wszystkich roślin miododajnych występujących w naszym kraju.
Pszczoły wykonują olbrzymią pracę na nawłoci, przynoszą fantastyczny miód nawłociowy, a pszczelarzy czeka jeszcze miodobranie i przygotowanie tych pszczół do zimowli.
Paweł Hajzer, pszczelarz z Opola, od kilku dni obserwuje, które ule już zapełniają się miodem.
To jest właśnie bardzo rozsiana nawłoć, nawłoć w wersji kanadyjskiej, bo to jest ta o wysokich roślinach i ona właśnie teraz zaczęła porządnie nektarować. Nie każdy pszczelarz będzie chciał, będzie miał na tyle dużo tej nawłoci w swojej okolicy, żeby pozyskać z tego miód, bo wiadomo, że pszczoły w pierwszej kolejności spożytkują ten nektar dla siebie.
Na Opolszczyźnie obficie zakwitła nawłoć kanadyjska i pospolita. Kwiatostan jednej i drugiej opanowały pszczoły. Wszystko wskazuje na to, że będzie sporo miodu, który ma niezwykłe właściwości, przede wszystkim probiotyczne.
Dla nas, dla naszych pszczół jest to roślina, która jest naprawdę rośliną cudowną, dostarcza i pożytku pyłkowego, i pożytku nektarowego i pozwala, aby nasze pszczoły dobrze przygotowały się do zimowli. To, jak one teraz się przygotowują do zimowli, będzie decydować o tym, jaki będzie przyszły sezon.
Wydajność nektarowa nawłoci kanadyjskiej sięga dziewięciuset kilogramów na hektar, zaś nawłoci pospolitej osiemset. Nawłocie są też dobrym źródłem pszczelego pyłku. Tą informacją kończymy główne wydanie Kuriera Opolskiego. Za chwilę na naszej antenie prognoza pogody. Zapraszam w imieniu Wiktorii Marszałek oraz rozmowa dnia. Będzie mowa o zamku w Niemodlinie. Rozmowę poprowadzi Małgorzata Lis-Skupińska. Ja się już żegnam. Widzimy się o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Dobrego wieczoru.